Naszym zdaniem obowiązkiem odpowiedzialnej firmy jest niwelowanie negatywnego wpływu na środowisko. W przypadku QSL Polska jest to ograniczenie emisji dwutlenku węgla do atmosfery. Dlatego w ubiegłym roku grupa QSL ogłosiła strategię QSER odpowiedzialności społecznej i środowiskowej. W ramach tego drugiego filaru na początku tego roku wspólnie z ekspertami zorganizowaliśmy szkolenie dla naszych pracowników poświęcone tematyce ekologicznej. W czasie tego szkolenia nasz zespół mógł poznać główne fakty dotyczące tej tematyki, a także poznać metody pozytywnego wpływu na środowisko, między innymi zasady 5R.
Natomiast wiosną tego roku zorganizowaliśmy akcję wspólnie z Fundacją Aeris Futuro sadzenia drzew. 500 sadzonek różnych gatunków. Dzięki wykorzystaniu sadzonek mieszanych gatunków przyczyniliśmy się do zwiększenia bioróżnorodności, co jest istotne dla właściwego rozwoju ekosystemu. Jedno drzewo w ciągu 100 lat pochłania około 750 kg dwutlenku węgla. Akcja nasadzania była dla nas okazją do pracy w zupełnie innym niż na co dzień środowisku i do dalszej integracji. Dlatego chcielibyśmy kontynuować tego typu działalność w ramach naszej polityki QSER i mamy nadzieję na angażowanie kolejnych osób z naszego zespołu.